Witam na kolejnej wyprawie. Tym razem zwiedzimy szpital brytyjskich sił powietrznych, który znajduje się w zachodnich Niemczech, blisko granicy holenderskiej. Jest to naprawdę wielkie, zagubione miejsce. Wiedziałem od razu, że jest to duży obiekt. Posiada własne ulice, elektrownie, szpital, kaplicę. Naprawdę bardzo, bardzo ogromny budynek. Niestety dość mocno zniszczony przez wandali, przez przynajmniej dwa pożary. Tutaj widzicie, jak wygląda z góry. Za chwilę wejdziemy do środka i pokażę Wam, jak obiekt wygląda w środku. Witam na kolejnej wyprawie. Długa droga przez las. Brama zamknięta. Zaraz będę szukał wejścia. Szpital, w którym się znajdujemy, swoje lata świetności ma już dawno, dawno za sobą. Został wybudowany w roku 1953. 43 lata później został zamknięty. Należał do brytyjskich sił lotniczych. Było tu miejsca na ponad 1000 łóżek dla całej armii brytyjskiej i ich rodzin. W latach świetności w szpitalu tym nawet rocznie potrafiło się urodzić 1000 dzieci. Niestety został opustoszony. Część została spalona. Jest to teren prywatny, wystawiony na sprzedaż. No niestety nie ma chętnych kupna. Idziemy dalej. Zobaczymy, co zostało, co uda nam się zobaczyć. Trzymajcie kciuki, żeby zobaczyć jak najwięcej.
Obiekt jest monitorowany. Podobno ochrona po złapaniu intruzów na tym terenie nie jest przyjemna i grożą duże kary. Dlatego rozglądam się wszędzie nad czujkami, kamerami. Mam nadzieję, że ich nie zobaczę. Albo one mnie nie zobaczą. Obym w razie czego, gdyby były, obym ja je zobaczył pierwszy. I kolejna odnoga. To by na pewno w Polsce zostało.
Ogólnie rzecz biorąc, mówiąc, że jest to szpital, umniejszam temu miejscu. Jest to naprawdę ogromny obiekt wojskowy, posiadający własną elektrownię, szpital. Nie wiem, ile miało to hektarów. Postaram się znaleźć, napisać tutaj. Ale naprawdę nie wiem, czy uda mi się wejść do każdego pomieszczenia. Część jest spalona, zawalona wręcz. To na pewno nie uda mi się wejść do wszystkich pomieszczeń. Ale postaram się znaleźć te najważniejsze. Na razie chodzę po korytarzach. Wszędzie pomieszczenia są zdewastowane. Naprawdę wandale robią tutaj nie wiadomo co, ale jest w takim stanie budynek okropnym, że jest masakra. Wszędzie pobite szkło, mury rozwalone. Naprawdę zgliszcza z tego budynku, z tych budynków pozostały. No nic, idę dalej. Winda towarowa dość spora. Gdziekolwiek nie wchodzę, są dwa lub trzy boczne korytarze. Bardzo łatwo tutaj zabłądzić.
No to czas na relaks. Tu chyba mamy podjazd dla karetek. Główne wejście do szpitala. Najprawdopodobniej tędy przywożono chorych. I tutaj było coś w rodzaju izby przyjęć. To z pewnością były gabinety lekarskie. I kolejne odnogi. Tak powiem szczerze, że nie wiem, w której części szpitala się znajduje. Tutaj podjazd dla wózków, schodki i kolejne wejście.
To wygląda na jakieś laboratorium. Myślałem, że to obraz jest, a to namalowane na ścianie. Bardzo ładnie się prezentuje. To już nie.
No i na tym zakończymy tą eksplorację. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zapraszam na kolejny film w następny piątek.